Cześć, witajcie w kolejnym odcinku typu Tricks and Tips. W dzisiejszym filmie przedstawię wam trik, dzięki któremu będziecie mogli przejść przez każde drzwi. Nie ma tu znaczenia, czy drzwi te są zamknięte, zabezpieczone, drewniane lub stalowe. Używając tego, co wam zaraz przedstawię, będziecie mogli dostać się do każdego pomieszczenia posiadającego drzwi. Trik działa także na szyby oraz kraty. Miłego oglądania. W ramach tego filmu przygotowałem sobie tutaj taki mały domek, na którym przedstawię wam, jak ten trik działa. Ehm, jedyny przedmiot, który będziemy musieli e, zdobyć, aby wykonać to wszystko, e, są perły Endermana. E, jest to przedmiot e, średnio trudny do zdobycia. Zdobywamy go oczywiście zabijając Endermany. E, możemy je spotkać tutaj na powierzchni, ale e, oczywiście większa ilość spotykana jest w Enderze, czyli w innym wymiarze. E, Trik jest bardzo prosty w porównaniu, w porównaniu do możliwości, które nam oferuje. Łapiemy po prostu nasze kulki Endermana. Jak wiemy, perły Endermana umożliwiają nam teleportację w wybrane miejsce, gdzie kulka wyląduje. Na przykład przyjmijmy, że wrzucimy kulkę prawym przyciskiem myszki, kulka wyląduje tu, to my także się tutaj pojawimy. I trik polega na tym, że stajemy przed drzwiami, przyjmijmy, że tutaj mamy drewniane drzwi. Stajemy przed, przed drzwiami, łapiemy kulkę w rękę i celujemy piksel, piksel albo dwa piksele przed drzwiami, klikając prawym, prawy przycisk myszy. Po teleportacji, jak widzimy, zostaniemy przeteleportowani w oś pomiędzy tym klockiem a drzwiami. To nam umożliwia ruch w obrębie tych drzwi, przez co możemy przejść dalej. I to jest cały trik. Widzicie, bardzo prosty. Tutaj mamy też stalowe drzwi, nie możemy ich otworzyć, bo nie ma żadnego przycisku, ale używając naszego triku możemy bez problemu przez te drzwi przejść. To samo oczywiście działa w przypadku szyby. Szyby muszą być ustawione w taki sposób. Przez jedną szybę oczywiście nie przejdziemy, ale jeżeli to wszystko jest tak ustawione, to wystarczy, że klikniemy i automatycznie ym, przejdziemy. Trik ma y, wiele zastosowań. Ym, po pierwsze, możemy zrobić fajne, tajne przejścia. Możemy na przykład zrobić tutaj takie przejście do podziemi prowizoryczne, yy, używając krat, do którego jak wejść będziemy wiedzieli tylko my. To chyba coś źle zbudowałem. A nie, dobrze. Tak, takie możemy zrobić przejście do podziemi. Ale możemy także robić różne inne tajne skrytki, tajne przejścia. Ym, pewnie dużo osób będzie nadużywać tego triku, na przykład, żeby włamać się do domku kogoś innego. Czekajcie. No ale mam nadzieję, yy, że, że, no że, no co? No nie wiem. <laughs> No ale mam nadzieję, że część ludzi uszanuje kogoś własność. No ale dla tych, co już będą próbować, to em, za-, pamiętajcie teraz, aby zabezpieczyć wasze skrzynie wszystkie na serwerach multiplayer, żeby nie zostawiać nic w domku, jakichś przedmiotów cennych, które leżą na podłodze. Em, myślę, że kilka, kilka osób ten trik znało, yy, ale moim zdaniem powinni, jak już jest jakiś trik, to powinni go wszyscy znać, dlatego właśnie tu wam go przedstawiam. E, więc tak to wszystko wygląda, tak to działa, mam nadzieję, że, że wam się to przyda. Wykorzystajcie to teraz, bo prawdopodobnie niedługo zostanie to poprawione. Dobra, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że spodobał wam się ten krótki filmik. Jeżeli, e, się spodobał, to oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, ocenić filmik pozytywnie. E, możecie napisać komentarz, co sądzicie o tym triku, zapytać się, jeżeli wam coś nie wychodzi. E, no i oczywiście subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie dostawać informacje, jak przesyłam filmik. Więc, e, ja nazywam się Patryk, bardzo dziękuję za obejrzenie, e, dzisiejszego odcinka, zapraszam do kolejnych i pozdrawiam.